Zapraszam na wycieczkę do Jaworzna, gdzie są polskie Malediwy. W Chorzowie jakieś tory remontują.
A tu Pendolino! I tu nasz S1 na Częstochowę. Flirt. A w Katowicach stoi Koleje Dolnośląskie. A tu odjeżdża Dolny Śląsk na Śląsku.
No proszę, jeszcze Koleje Mazowieckie tutaj stoją.
Wjeżdża Intercity Matejko do Przemyśla. Wchodzimy?
Niestety Intercity Matejko był cały pełny, nie było ani jednego miejsca i musiałem przez te pół godziny stać. Rusza nasz pociąg ze stacji Jaworzno-Szczakowa.
Ponagrywałem godzinę i poszłem na autobus. Film z tego będzie za niedługo na kanale. Przyjechał mój autobus. Pomyliłem się, bo wysiadłem przystanek wcześniej, a kolejny autobus miałem za 10 minut. Nie wiem czemu, ale przyjechał mój autobus i się nie zatrzymał. Wiem, że nagrywałem, ale tak siak powinien się mi zatrzymać. I ten autobus wracał. I nie rozumiem tego, czemu się nie zatrzymał. Pokazał mi ręką jakoś nie wolno, ale to nie wiem, czy to do nagrywania, czy do tego, że nie musiał się zatrzymać. No ale na rozkładzie był. No i przyjechał kolejny autobus i ten się już normalnie zatrzymał. I ja tego kierowcę zgłoszę i na jakimś filmie wam dam znać, co z tym kierowcą zrobili i czemu się nie zatrzymał. Wchodzimy do Parku Gródek, gdzie tam ponoć są te polskie Malediwy. Teraz będziecie mieć kilka ujęć z tego miejsca. Przeszłem chyba 10 kilometrów. Kierowcę pozdrawiam i pomachał i pomrugał światłami. I w niego wsiadamy. W tym momencie byłem taki zły, bo jechał przez stację Rodzyn, a ja nie włączyłem nagrywania, ale chociaż mój tata nagrał. Jedzie mój impulsik, który mnie zabierze do Katowic. Przed Katowicami stało EU07052. Jak jechałem wcześniej, to nie zdążyłem zrobić zdjęcie, ale teraz ją nagrałem.
Z Katowic wróciłem autobusem.